Siema, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy nagrywać chowanego. E, tutaj jeden, tutaj drugi.
Siema, siema.
E, no i e, co? E, papier, kamień, nożyce, kto zaczyna?
No, tak, nagrywam.
Dobra. Czekajcie. Mamy tutaj.
No, będę jeszcze nagrywał z mojej perspektywy.
No. Oj, stańcie tak.
Dobra.
Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce.
Dobra.
Wszystko.
A faktycznie wszystko.
Tak.
Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce.
Kurde.
Czyli teraz wy.
Czyli my.
Ja na pewno nie szukam, ale...
Papier, kamień, nożyce.
A, jest!
Dobra.
Dobra.
Dobra. Ja nag- czyli ja biorę twoją kamerę, ty myślisz...
Okej.
Nie! Ty bierzesz!
Czemu?
Ja będę z mojej perspektywy nagrywał.
Aha. Okej, chowamy się razem czy nie?
No dobra.
Esz, no tak.
Dobra, słuchajcie, ja będę...
A czekaj. Yy, dzie- yy, trzydzieści sekund.
Dobra, czekajcie.
trzy, dwa, jeden, start!
Co?
Gdzie się schować?
Gdzie? Chodź. Dawaj tam. Wyrąbał się. O, fuck, ale to są dziury. Jesteśmy w krzakach.
Sio.
Wszędzie jest dookoła nami.
Pokaż mnie, pokaż mnie. No, jesteśmy w krzakach.
Dobra, mam nadzieję, że to nie. Dobra, kamba.
Nie da się. Nie zauważam. Fasola! Ej, widzowie, fasolę znaleźliśmy.
Dobra, cicho, cicho.
Patrzcie, fasolę znaleźliśmy. Co jest?
Przestań, cicho.
Co jest fasola? Fasolę znaleźliśmy. Boże, fasolek jest. Jemy sobie fasolę?
Jak fidget toys, kurde, ałaj, ale mnie mrówki gryzą, tu są. Cicho, cicho, on będzie szukał. Widzisz, co to jest? Cicho, cicho, cicho.
Widzowie, pokazać wam fidget toysa.
Cicho.
Patrzcie.
Dobra, cicho, ała. Dobra, no przestań.
No połóż się.
Dobra, nie zauważył nas.
Mrówkę miałeś na szyi.
O Jezus, ile tu mrówek. To są te czerwone, czy nie?
Nie, to są czarne.
Dobra, to najważniejsze. Usiądę tak, żeby mnie nie gryzły, ale sorry, że mnie dziwnie widać, ale jestem pod światło. Czy nie wiem, jak to się mówi. I nie, nie widać mnie przez to, ale żeby mnie mrówki nie gryzły. O fuck.
Dobra, nie ma. Chyba znajdzie nas.
Mhm.
Jesteśmy w zajebistej bazie.
I ten, i ogólnie e, każdy będzie po kolei szukał, czyli potem będzie Kasper szukał i na końcu ja, bo ja wygrałem e, ze wszystkimi.
Tak?
Fuck, ile tu tych ma.
Ja widzę tutaj sami. Masz tymeksiu. Masz. Cisnij tego. Cio, cio, idzie, idzie. Ej, schyl się w dół.
On to mnie nie zobaczy, bo jestem taki.
Słuchajcie, ja już do was wróciłem, bo zaczynałem przed chwilą kamerować, więc... Słuchajcie, ja wiem, gdzie oni są, spokojnie.
Ile mrówek. Najgorzej. On tu gdzieś chodzi cały czas. I to jest, jak coś, to, to nie jest ustawiane. On naprawdę tak koło, cały czas koło nas chodzi.
Właśnie to jest zero ustawki.
Nie to, co ten
Założona.
drugi kamerzysta, który... Pierwszy kamerzysta.
Założona. Założona.
No. Dobra, zrobię cięcie, bo nudno.
Cześć! Ja... Pamiętacie mnie pewnie z odcinków Tymeksia, teraz będę szukał, bo bawim gra wychowanego, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dobra, nie chcę mi się szukać. Znaczy liczyć, nie szukać. Bo czekamy tak z trzydzieści jeszcze sekund. Będziemy na razem normalnie z- nagrywać, więc... Dobra. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał Tymeksia. Dobijamy czterdzieści subów, więc będzie gitara. Dobra. I uwaga, czas. Czekajcie. No słuchajcie, już do was wróciłem. Ja wiem, gdzie oni mogą być. Na chwilę przerwałem nagrywanie. Wiem, ja wiem, gdzie oni mogą być, więc... Słuchajcie, ja już do was wróciłem, bo zaczynałem przed chwilą kamerować, więc... Słuchajcie, ja wiem, gdzie oni są, spokojnie.
To oni mogą... Tu jeszcze biegniemy. Oni tu gdzieś mogą na bank być, ale... Słuchajcie, na chwilę przerwę nagrywanie. Wracamy zaraz. Słuchajcie, już zacząłem nagrywać. Byłem w takiej innej miejscówce, której nie mogę wam pokazać, ale... Nie, nie wiem, gdzie oni są, chyba się zaraz poddam. Choć jeszcze sprawdzimy. Dobra, nie ma ich. Więc słuchajcie, no... Z tego co pamiętam, oni gdzieś mogą tu być. Kurde! Gdzie oni są? Czekaj, czekaj, czekaj. Słuchajcie, tam i tam nikogo nie ma. Ej, słuchajcie, dobra, wiem, gdzie oni są. Wiem, gdzie oni są. Wiem, gdzie oni są. Wiem, gdzie oni są. Chodźcie, szybko biegniemy. A jak nie, dobra. A nie byli oni. Ty, no gdzie oni są? Słuchajcie, ja na razie przerwę nagrywanie. Zaraz do was wracam. No, słuchajcie. Szukamy ich cały czas. Wiem, gdzie oni mogą być. Ej, chyba wiem. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Eee, tutaj gdzieś mogą być, ale... Idziemy tu. Oni są!
Kurde!
Ale tutaj cały czas siedzi. Chłopie, wiecie, ja mam... Chłopie mi...
Ty tam cały czas przechodziłeś i coś. Ej, wiecie, że to jest, wiesz o tym, że to jest fasola?
Dobra, ej, chłopie, nagrywam.
Ja też.
Siema, siema. Chłopie, was tutaj... Powiem, ile nagrywałem? Dobra.
Dobra. Teraz idę ich szukać. Chwilowe cięcie będzie, aż policzę do tych trzydziestu. szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dwa, trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy. Idziemy ich szukać. Start już. Eee, Idę, idę ich szukać. Bo najprawdopodobniej wiem, gdzie oni są. Więc będę mówić cicho. Są tam. Czekajcie, chyba ich nie ma. Chyba ich nie ma.
Dobra, gdzie oni są? Gdzie oni są? Chodzę po jakichś haszkach. O, tu byłem z Tymeksiem. Cio, chyba ich słyszę, chyba ich. Ła! Kurde, ale mi się coś w nogę wbiło. Ła. Nie chodzę w żadnych krzakach, bo coś mi się w nogę wbiło. O, mam te fasolki. One są spoko. To sobie można tak wyciskać. Yy. Yy, gdzie oni są? Szik. Szik. Fu, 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 fu. Forfocle. Nie wiem, gdzie oni są. Jednak faktycznie nie wiem, gdzie są, bo jest teren tak wielki. Co najmniej pięć hektarów kwadratowych. Yy. Kurde, gdzie oni mogą być? Czekajcie. Może szukam ich. Dobra, idę ich szukać tu w bazie. W tajnej bazie oczywiście. Tu może będą. Będą, nie wiem, wątpię. Wątpię, wątpię. Please, bądźcie tu. Są takie mojego... Czekajcie. To wam powiem, jak stąd wyjdę. Bo ich tu nie ma. Yy. A tu jest kosiarka. Czekajcie. Słyszałem coś takiego? Takie... Yy, mojego kolegi, który przed chwilą szukał. Yy. No i nie wiem, gdzie oni mogą być, nie? Yy. I to jest problem. Ła. Patrz, sorry, chciałem. Mam ich, mam ich, mam ich, mam ich! Dobra, S! S z wami! Tu są, tu są!
Czyli to kamerowało cały czas? <coughs> Źle to kamerowało, dobra.
S, dobra!
Dobra, daj telefon. Dobra, a jednak nas znalazł, nie? Jednak nas znalazł.
Co jest? Zepsułeś kolor.
Jak zepsuł kolor?
No patrz, jaki biały.
Albo po prostu ten...
A nie, już, już nie ten.
Bo wyświetl... No, bo jest słoń ten. Ale jednak nas znalazł.
No.
Niestety.
A myślałem, że wy jesteście w tamtej bazie.
O. Mam sześć procent.
Widziałem to, kurde.
Dobra.
Za chwilę chyba tylko na jedną kamerę będziemy nagrywać.
No dobra. Git z tym. Dobra, słuchajcie, przestaję kamerować, bo mam mało procent, więc...
A wiem, może będziesz mógł. Te, teraz wyłącz nagrywanie, wyłącz.
Widzowie, było cięcie, bo daliśmy mu podpowiedź i teraz cały czas do, niej, do nas dzwoni. E, no. Daliśmy mu podpowiedź małą. E, powiedzieliśmy mu, że jesteśmy koło cegieł w krzakach.
Kurde!
Kurde,
Ale
Ej, chłopie, wiecie, ja mam...
ty tam cały czas przechodziłeś i coś gadałeś.
Ej, wiecie, że to jest... Wiesz o tym, że to jest fasola?
Dobra, ej, chłopie, nagrywam.
Ja też.
Siema, siema. Chłopie, ja mam tutaj, powiem ci, ja nagrywałem? Dobra, teraz... Do pięćdziesięciu!
Dobra już. Do trzydziestu!
Dobra, do trzydziestu!
Albo się nie uda.
Do czterdziestu!
trzydziestu! Gdzie mamy iść?
Chłopie, mam krzyż.
Co chłop odwala?
Daj na kamerę. Daj kamerę. Daj, daj. A nie, bo ty nagrywasz? Czy jak tu obrócić?
No, nagrywam. Musisz włączyć nagrywanie.
A jest włączone.
Dobra, czekaj. Postawmy taką.
Ej, nie, ja wiem, gdzie dam kamerę, chodź. Dam kamerę. Ja dam kamerę tu, chodź. A słuchajcie, ja tutaj dam kamerę. Tak, ja wiem, gdzie go dać. Chodź, idziesz na ci wystawimy. Nie. Będziemy szukać. Ja się tutaj przesunę tego. Nie no, nie mało. Ja mam chłopie z piętnaście. Nie, przerwałem tak ileś, to tam będzie, nie wiem. Chodź, przestawimy kamerę. Chodź, pomożesz mi zrobić.
Kamerę.
Jezu, tam jest!
Jestem z tobą na chwilę.
Mam ich, mam ich, mam ich, mam ich, dobra, S. S z wami.
Teraz ten telefon znajdź.
Tu jest.
Tu są, tu są.
Czyli to kamerowało cały czas? <coughs> Źle to kamerowało, dobra, masz.
S, dobra.
Dobra, daj telefon.
I coś się zepsuło z kamerą?
Dobra, a jednak nie znalazł.
Pokaż.
Kolor się zepsuł!
Jednak nie znalazł.
<laughs> Co jest?
Ej, zepsułeś kolor.
Jak zepsuł kolor?
No patrz, jaki biały.
Albo po prostu ten.
A nie, już, już na pół.
Bo wyświetl... No, bo jest słoń ten. Ale jednak nie znalazł.
No. A myślałam, że wy
Niestety.
O!
jesteście w tamtej bazie.
Mam sześć procent.
Już widziałem.
Kurde.
Dobra.
Słabo.
Za chwilę chyba tylko na jedną kamerę będziemy nagrywać.
No dobra. Kit z tym. Dobra, słuchajcie, przestaję kamerować, bo mam mało procent.
Teraz Tymek.
Dobra, więc tak. Teraz ja będę szukał. E, idę do naszego miejsca, gdzie szukamy. E, to jest dzisiaj nasz trzeci film, który nagrywamy. Pierwszy zajął nam jakieś godzinę, a nie trwa nawet godziny. Kolejny, e, raczej pierwszy. Drugi nam zajął jakieś, nie wiem, może czterdzieści minut, tak max. Nie patrzyłem dokładnie na godzinę. No a ten zajmuje nam dopiero jakieś może piętnaście dwadzieścia minut, ponieważ my tutaj w ogóle nie tniemy tego filmu. To co będzie, to będzie. No. Dobra. Zaczynam za chwilę liczyć do trzydziestu. Dobra. Dobra, już będę szukał. Ja tam gdzie gdzieś w naszej takiej mini bazie, gdzie się siedzimy. E, podejrzewam, że tam będzie osoba. Znaczy, znaczy oni się pewnie razem schowali. Tak, wszyscy się razem schowali. No.
Ogólnie przepraszam za hałasy, ale ktoś tu ciągle kosi. A i nie wiem, czy będzie mnie słychać, ale mój pies jest na dworze, więc whatever. Chwila. Ale nagrywam. Myślałem, że tam będą. Tu nie ma. Tu też nie ma. Też raczej nie. Idę w mrowisko, gdzie są czerwone mrówki. Dobra, tu nie ma. To mnie zmyliło. Gdzie oni mogą być? Szukam, szukam. Oby nie, nie byli gdzieś w tych głębokich chaszczach. Chyba tu gdzieś są osoby. Słyszeliście, jak ktoś klaskał w ręce. Tam ktoś jest na sto procent. Muszę tu wejść. Wejdę sobie od strony, gdzie jest mniej chaszczów. Czyli tu nie, chyba nikogo nie ma, co nie? Naprawdę oni są tacy głupi, żeby aż tam głęboko wejść? W krzaki? Bo słyszę, oni są tutaj gdzieś. Czyli dobrze mówię. A ja tutaj mnie nie było przecież.
Siema!
No nie!
Ej, my tutaj tak klaska, klaskaliśmy, nie?
Wiem!
Ła, kurde!
Kurde, myślałem, że tu nie będziesz szedł, ale tutaj nic nie widać, że tutaj ktoś jest.
A raz byłem już w tej bazie.
Dobra, to co? Koniec.
No, e, to czekajcie chwilę. Chciałem się z wami pożegnać, nara.
Naura.
E, sub
Subskrybujcie kanał, czterdzieści dobijamy.
e, i łapkę w górę poprosiłbym. E, jeszcze co?
Zostaw suba.
E,
Będziemy robić daily.
no raczej tak. E, tydzień taki bez progu i kolejny tydzień próg i jeszcze kolejny próg. No więc nara.